No siemano widzowie, słuchajcie, mam dla was super sprawę, zobaczcie, gdzie ja właśnie jestem. Jestem przed moim domem, który jest cały z Lucky Blocków i to jest jakieś dziwne, paranormalne i nie mam pojęcia, dlaczego tak się w ogóle tu stało. Słuchajcie widzowie, ostatnio daliście mi subskrybera i zobaczcie, normalnie dziękuję tym wszystkim osobom, które są teraz na ekranie, za danie mi subskrybera, a jeśli chcesz się pojawić na ekranie, to musisz dać mi subskrybera i łapeczkę w górę, bo ja wtedy patrzę i was daję normalnie tutaj na ekran. Także widzowie, witam was bardzo serdecznie, jestem dziadzio Minecraft i to jest kolejny film z Minecraft na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam mój dom, który jest cały z Lucky Bloków. On jest bardzo, bardzo ciekawy, bo wiecie co? Bo jak zniszczę mu kawałek dachu, to nagle pojawiają mi się jakieś dziwne rzeczy dookoła i jestem ciekawy, co uda nam się zrobić, ponieważ w moim domu jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Słuchajcie, ja myślę, że nie będę tutaj za dużo przedłużał, bo wy chcecie, żeby odcinki były szybkie jak dziadzio. Także uwaga widzowie, dzisiaj mamy challenge. Ten odcinek będzie trwał tylko i wyłącznie 10 minut. Także uwaga, mamy 10 minut, żeby zniszczyć jak najwięcej tego domku, a każdy z was ogląda do samego końca. Robimy taki challenge, każdy z was wytrwa do 10 minuty i będzie kozacko. Słuchajcie, plan jest taki, pokazuję wam jak najszybciej, co tutaj mam w domku. Zobaczcie, jak mój domek wygląda. Mam tutaj nawet taki dywan czerwony i mam posadzkę normalnie z diamentów i ze złota i zobaczcie, ile ja mam tutaj w ogóle rzeczy. Mam tutaj zbroję, która jest skórzana, ale no mam nadzieję, że zdobędziemy dzisiaj lepszą jakąś zbroję. Mam jakąś skrzynkę, o jabłuszka mi się przydadzą, będę miał więcej jedzenia. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj więcej jabłek, oj, mamy skrzynki, skrzynki nam się przydadzą, bo będziemy na przykład odstawiali sobie takie najlepsze rzeczy, które uda nam się zdobyć, żebyśmy po prostu mieli takie, wiecie, tutaj coraz więcej mieli jakichś fajnych tutaj itemów. Myślę, że tyle na spokojnie starczy. Dobra, słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać, pokażę wam tylko jeszcze wyłącznie, jak wygląda moja góra, bo na górze mam tutaj enchanting tablet, mam tutaj jakąś skrzyneczkę, a tu jest pusta skrzynka, no to trudno, w każdym razie jest trudno, ale zobaczcie, że mamy cały dom, który jest z Lucky Bloków i zaraz wam pokażę, co z niego tutaj może wypaść. Zniszczmy sobie tego jednego Lucky Blocka, widzowie. Jeśli wypadnie coś dobrego, każdy z was pisze w komentarzu mleko, a jeśli wypadnie coś złego, to każdy pisze z was kakałko i zrobimy debatę, kto z was lubi bardziej mleko, a kto lubi kakałko. Uwaga! Hero Villager, mamy kolegę tutaj, zobaczcie Hero Villagera, który za diamenty sprzedaje nam bardzo fajne rzeczy. Także panie Hero Villagerze, ja tutaj pana bym chętnie tutaj zaprosił tutaj, musisz zejść na dole, halo, halo, poczekaj, no ucieka mi tutaj. O, widzę, że mam kostkę jakąś, to może sobie znajdę jakiegoś psa. <gasps> O, ja jestem w piramidzie, o nie, o nie, tutaj może być kiepsko, dobra. Diamentowe buty mam diamentowe buty, ale ej, mam lśniące wyposażenie. Co jest? Ej, to fajne, fajne w każdym razie. O nie, o nie, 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 nie. Dobra, udało mi się, całe szczęście mi się udało, ale było bardzo ciężko. Słuchajcie, dobra, ja zniszczę może to, bo tutaj mi zada tylko troszeczkę obrażeń, ale mogło być oczywiście dużo gorzej. Dobra, niszczymy dalej to jest w tej piramidzie. Mamy Hero Villagera i mamy, uwaga, uwaga, mamy siano. Dobra, mamy pieniądze, znaczy nie no, to jest siano, to mamy to oczywiście Pszenicę, o nie, o nie, o nie, o, znowu coś jest tego. A ja mam tutaj, o nie, o nie, o ziemniaki, dobra, ziemniaki się przydadzą, będę miał co jeść i będzie kozacko. Poczekaj, czy ja mam, dobra, muszę zrobić sobie może tak, żeby mieć tutaj troszeczkę więcej FPS-ów podczas nagrywania. Dobra i kozacko, lecimy z kolejnymi lucky blokami, bo zobaczcie, że tutaj normalnie już kawałek domu mi normalnie rozwaliło przez to. Kawałek domu mi normalnie rozwaliło przez tą fontannę, to się nazywa fontanna. <gasps> Pieski! Pieski mam, dajcie mi tego pieska, dajcie mi tego pieska, tego chcę. Halo, panie piesku, czemu ty w ogóle tak jesteś, ty się tak... Ej, oni normalnie sobie tak jeżdżą na tyłkach tej, ale śmiesznie, dobra, lecimy do... Uuu, mam TNT, ej, TNT to trzeba, nie, to z TNT trzeba uważać, ale mam coina. To za coin tu ją i... No, ej, co to jest? Lśniąca gwiazda. Netherowa gwiazda, dobra, to może być moc. O, expa mam! O, exp się przyda jak najbardziej, bo wiecie co, bo ja mam tam enchanting tablet. Mam ramę portalu do endu, może uda nam się pójść do endu, co by było mega, mega, mega ciekawe, ale myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciężkie. Dobra, lecimy oczywiście dalej z kolejnymi lucky block. O nie, dostałem laga. O, baby dziadzio, co to jest? Baby dziadzio, baby, była taka piosenka, Baby Yoda, baby, baby Yoda, to jest tylko baby dziadzio, co to masz, baby dziadzio? Wiesz co, ja zdejmę może te rzeczy, bo to są, to w sumie to mi się przyda. I ja bym chciał tą głowę i tą głowę sobie oczywiście zostawimy, bo to jest najcenniejsza rzecz, którą udało mi się w ogóle tutaj znaleźć. Głowę zostawimy tutaj i lecimy dalej. Zobaczcie, że ten mój dom jest cały z Lucky Blocków. Co jest? Co to jest? To jest Heroes X i to jest to. A jak to szybko rozwala? Szybko! Patrzcie to! Szybko, szybko, uciekam, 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 uciekam. Ej, dobra, bo teraz zrobiliśmy mega dziwną rzecz, która nie powinna się nigdy wydarzyć, czyli po prostu wystartowaliśmy i od razu bez nawet zająknięcia się zniszczyliśmy pełno Lucky Bloków. Zobaczcie, czy coś ciekawego to zostanie. No niestety nic tutaj nie zostało, bo prawdopodobnie Creeper wybuchł. No ale trudno, no czasem tak bywa. Dobra, lecimy dalej. Lecimy, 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 lecimy. No, nie, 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 tam jest Killer Bunny, Killer Bunny, ja nie lubię Killer Bunny. O nie, on jest strasznie mocny, on jest strasznie mocny, czy on gdzieś tu leci? Czekajcie, czy ja mam jakieś... Ja słyszę go tutaj. Chwila, gdzie on może... Ej, on gdzieś tutaj chyba jest, czekajcie, bo ja mam mało, mało, mało życia, bo muszę zjeść te ziemniaki. Czy ja mam w ogóle coś lepsze? Mamy Lucky Potiona, dobra, to mi się przyda. Uuu, dobra, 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 to jest super. Jestem niewidzialny i mam jakieś dziwne rzeczy, to wiecie co, ja odstawię tej itemy. Killer Bunny chyba gdzieś tam chodzi. Oj, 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 Killer Bunny jest tutaj niefajny. Wezmę sobie oczywiście, pozostawię te rzeczy, bo mi się tutaj przydadzą na później może. To sobie zostawię, ra, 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 i lecimy oczywiście dalej. Zjem sobie tego ziemniora. Dobra, zjadłem sobie tego ziemniora. I gdzie tu jest Killer Bunny? Killer Bunny, halo? Gdzie tu jest? Oj, tam jest. A nie, to jest piesek?
Gdzie on może być? Dobra, go chyba nie ma, w każdym razie. Ale się wystraszyłem, zobacz, całe szczęście, że jestem już tutaj obok. I ale to było wielkie, wielki wybuch, wielkie boom to było, no to było dosyć, dosyć, dosyć niefajne, także proszę mi tak więcej nie robić tutaj. Lucky bloki mają być super, a nie mają robić takie rzeczy. Gdzie tutaj mam jeszcze, potrzebuję jeszcze spodnie, bo gdzieś tu miałem spodnie. Dobra, wiecie co, O, jest są spodnie, ale w ogóle je wywaliło no daleko. Ja nie sądziłem, że one tak daleko będą w ogóle wywalone, ale no w każdym razie trudno, czasem po prostu tak bywa. Dobra, wiecie co? Zobaczcie, że ten mój dom powoli się psuje. Mój dom był taki ładny, a teraz co się z nim dzieje? No trudno, w każdym razie. W każdym razie musimy lecieć i dalej go tutaj niszczyć. Lecimy sobie z tymi rzeczami. Blok złota, co to za ulepszenie? Stwórz lepszy kilof, ale mam jakiś lepszy kilof? Nie mam lepszego kilofa, mam tylko jakieś takie stare, słabe. No w każdym razie dobra, no tutaj nic więcej nie zrobię. Będę musiał wyrzucić parę itemów, bo one mi się nie przydadzą w ogóle w żadnej sprawie. Niszczę to, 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 to niszczę sobie i superancko, to mi się podoba, dobra. Dobra, mamy teraz 4 lucky bloki, które prawdopodobnie niektóre będą z nich bardzo, bardzo złe. Słuchajcie, trzymajcie kciuki, niszczymy ja na szybkości i a wybuchłem, wybuchłem. O, już tutaj się robi niebezpiecznie. Ale mam tutaj dużo itemów w ogóle, ale tu się robi bardzo niebezpiecznie. Poczekajcie, ja potrzebuję lucky potiony. Zniszczę tylko jednego lucky potiona. O, jak mi się przyda. Co tutaj mamy? O, mamy dużo jedzonka, zjem se to. Zjem se to na pewno, bo to jedzonko mi się przyda, tylko ja potrzebuję więcej. Łuk mam! Lucky Bow, tak? To jest Lucky Bow? Lucky Bow, super, super, mam Lucky Bowa i mam złote jabłko, które mi się na pewno przyda, tylko nie mam żadnych, nie mam niestety, ale to żadnych strzał. No w każdym razie, dobra, mam już tu dosyć sporo rzeczy. Widzowie, mam jeszcze 2 minuty, 2 minuty na zniszczenie całego domu. To będzie bardzo hardkorowe, żeby to zrobić. O, mam enderperły, mam więcej enderperł, ale ja potrzebuję oczy. Ja potrzebuję teraz oczy. Nie chcę tego, ja chcę oczy, ja potrzebuję oczy. Bo może uda nam się zrobić portal do endu, co by było w ogóle czymś niesamowitym. Tylko czy ja mam więcej tych rzeczy tutaj endowych? No niestety chyba nie mam. Ajajajaj, mamy jeszcze tylko mi półtorej minuty, półtorej minuty to jest bardzo mało, bo tyle mi jakoś pokazuje wskaźnik nagrywania. W każdym razie, o nie, no nie lubię tego i teraz mi pewnie wybuchnie wszystko, ja uciekam, uciekam. Uuu, co wybuchło? Nie wybuchło, ale połowę domu mi zmiotło. Nie mam już połowy domu, ale mam diamenty, no ale po co mi po diamentach? Ja sobie może włożę diamenty tutaj. Tutaj niech te diamenty będą bezpieczne i nic mi się tutaj pewnie, nic pewnie się im nie stanie. W każdym razie, tu widzę, że mamy kolejne bardzo dużo. Nie, ty dawaj go, dawaj go! Wielki gigancie, ty masz bardzo dużo HP pewnie, wielki gigancie. A czemu ty w ogóle mi nic nie robisz, bo ja mam niewidzialność? Nie. Mam!
No czemu go nie tego, nic mu nie zrobiło? No dobra, trudno, ale czy mogę zrobić Unlucky Potion? Nie mam chyba takiego, ale mam Lucky Sworda mam, dobra, w każdym razie chodźcie, lecimy, zaatakujemy go tym Lucky Swordem, lecimy, raz, dwa, dobra, pokonany został, pokonany został i to mi się podoba, to mi się podoba, mam Hero Potiona, ale nie mam niestety tego, nie mam mojej siekiery, a tutaj zaraz koniec będzie odcinka. Gdzie jest siekiera? Tu mamy siekierę, jedyneczka i patrzcie, to lecimy, the one is lucky, nie, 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 dobra, dawaj go, dawaj go na szybkości, dawaj go, dawaj, dobra, jem jabłko, jem jabłko, jem jabłko, o nie, tutaj się już wielka walka nawiązuje, wielka walka, wielka rywalizacja, wow, wow, dobra, szybko, dawaj ich, dawaj ich, dziadzio, jak ty to robisz, ja w ogóle zobaczcie, jaki jestem tutaj dobry w to. Jestem mega w ogóle dobry w to, poczekajcie, czy ja mogę coś im zrobić, mam kuszę, ale jestem niewidzialny. No i nic im nie zrobię, nawet nie mam tego, czy ja mogę coś, smocze jajo, to mi się nic nie przyda. O, tam są jakieś potiony, czy są lucky potiony? Oby nie były to lucky potiony. Dawaj, no idź sobie! Co to za potiony? Lucky potiony, dobra. Dawaj ich, dawaj, szybko. Dobra, ale mam chyba stręcza. Dawaj wszystkie na hita! Mam lawę, nie mam niestety lawy, a lawa mi się przydała. Dobra, oni mi już nic nie zrobią. Co to było? To był ogromna magma. Ja nie mogę, widzowie, słuchajcie, szybko niszczymy ten dom, bo nie mamy już czasu. Nie mamy już czasu, zobaczcie, ile mamy minut odcinka. My mamy wyzwanie, które musimy szybko, jem to jabłko, żeby mi tutaj nic nie zrobili, zobaczcie. Co jest, co wy robicie? Nie, idźcie sobie ode mnie. Idź ode mnie, idź ode mnie, idź ode mnie. Idź ode mnie, widzowie, zobaczcie, że jest naprawdę ciężko. Ja muszę sobie jakoś tutaj dać radę, ale zobaczcie, że nam niewiele zostało, ale zobaczcie, to był taki piękny dom, a tyle teraz zniszczeń tam jest. Widzowie, słuchajcie, dziękuję wam mega za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że challenge wam się podobał, że udało wam się wytrwać do challenge'u i dla was mam teraz niespodziankę, ponieważ widzowie, jeśli dobijecie tutaj 500 łapek w górę, to jest bardzo dużo, ale mam nadzieję, że dobijecie, to nagram odcinek z widzem, ale nie mówcie o tym nikomu. Zostawcie oczywiście suba, bo lecimy po 50 tysięcy, a to jeszcze troszeczkę mamy 50 tysięcy. Zostawcie suba, ja byłem Dziadzio, do następnego razu, elo.